Kurkuma zrobiła furorę jako naturalny antyzapalny hit i pojawia się w herbatach, kapsułkach oraz fit przepisach. Wiele osób wierzy, że chroni stawy, mózg i serce. Tyle, że mimo codziennego stosowania u sporej części ludzi oznaki stanu zapalnego nadal się utrzymują. I wtedy pojawia się ważne pytanie, czy ona w ogóle działa? Główny składnik kurkumy, kurkumina, ma bardzo niską wchłanialność w ludzkim organizmie. Bez połączenia z tłuszczem albo czarnym pieprzem rzadko dociera do krwiobiegu w sensownych ilościach. Nawet w kapsułkach dawka bywa niższa niż ta, którą stosowano w badaniach klinicznych. Efekt jest taki, że obietnica brzmi mocno, ale w praktyce działanie często wypada słabo. Wielu seniorów bierze kurkumę miesiącami, licząc na poprawę bólu, snu czy poziomu energii. A objawy zostają, frustracja rośnie i pojawia się wrażenie, że coś robię źle. Tymczasem problem częściej leży w strategii, a nie w intencjach. Kurkuma potrafi pomagać, ale rzadko sama i nie zawsze w tej formie, w jakiej jest najczęściej używana. Właśnie dlatego lekarze i badacze zaczęli patrzeć dalej niż kurkuma, szukając rozwiązań bardziej skutecznych. Nauka coraz częściej pokazuje produkty o szybszym działaniu przeciwzapalnym, lepszej absorpcji i efektach, które da się realnie poczuć. Jeden z nich od dekad jest stałym elementem diety długowiecznych społeczności. I może być brakującym elementem dla tych, którzy chcą rezultatów, a nie tylko dobrych chęci. Ostry stan zapalny to naturalna reakcja organizmu, pomaga goić rany i walczyć z infekcjami. Obrzęk, zaczerwienienie i uczucie ciepła są częścią mechanizmu obronnego. Kiedy ta odpowiedź jest krótkotrwała, działa na naszą korzyść i wspiera regenerację. Problem zaczyna się wtedy, gdy stan zapalny nie chce odpuścić. Przewlekły stan zapalny to jak tlący się ogień, który nigdy nie gaśnie w środku organizmu. Działa po cichu, często bez wyraźnego bólu, ale z czasem zużywa komórki i tkanki. Taki typ zapalenia wiąże się z przyspieszonym starzeniem i stoi u podstaw wielu chorób. I co najgorsze, mnóstwo osób żyje z nim, nawet o tym nie wiedząc. Częste zmęczenie, lekkie bóle, wahania nastroju albo problemy z koncentracją mogą być znakami tej ukrytej inflamacji. Z biegiem lat przyspiesza ona zużycie stawów, obciąża mózg i dokłada pracy sercu. Przez to ciało staje się bardziej podatne i mniej sprawne w regeneracji. To takie przyspieszone starzenie od środka. Dobra wiadomość jest taka, że ten proces da się odwrócić dzięki właściwym wyborom na co dzień. Odpowiednie jedzenie potrafi wyciszyć ten cichy stan zapalny i przywrócić wewnętrzną równowagę. Tylko trzeba wiedzieć, co naprawdę działa. I nie zawsze to, co najbardziej reklamowane, jest najskuteczniejsze. Organizm potrzebuje czegoś, co uderza prosto w źródło problemu. Zanim pójdziemy dalej, wesprzyj kanał i dołącz do naszej społeczności. Zostając członkiem, pomagasz nam rozwijać tę pracę i w zamian dostajesz dostęp do filmów oraz treści tylko dla członków. Wystarczy kliknąć przycisk obok subskrybuj i wejść do ekipy zdrowia.
Wiele osób kojarzy stan zapalny tylko z bólem albo widoczną opuchlizną, ale to zaledwie fragment całego obrazu. Przewlekły stan zapalny działa po cichu, rozregulowując funkcje wewnętrzne bez natychmiastowego alarmu. Często ciało wysyła delikatne, niejednoznaczne sygnały, które łatwo zbyć machnięciem ręki. I właśnie tam chowa się największe ryzyko. Stałe zmęczenie, nawet mimo porządnego snu, to jeden z najczęstszych objawów tej wewnętrznej inflamacji. Do tego dochodzą problemy z koncentracją, częstsze zapominanie i wrażenie, jakby głowa była ciężka. Kłopoty trawienne, gazy, wzdęcia czy zaparcia mogą sugerować rozjazd w jelitach. Nawet wahania nastroju potrafią być odbiciem stanu zapalnego. Co więcej, przewlekły stan zapalny może się ujawniać przez podwyższone ciśnienie, niestabilną glukozę albo trudność w zrzuceniu wagi. Skóra traci blask, sen robi się płytszy, a odporność z czasem słabnie. Pojedynczo te sygnały wyglądają normalnie, ale zebrane razem pokazują organizm przeciążony, organizm, który próbuje dać znać, że coś jest nie tak. Zauważenie tych znaków to pierwszy krok, żeby zadziałać, zanim szkody zrobią się głębokie. Gdy problem zostanie wyłapany wcześnie, stan zapalny da się opanować prostymi zmianami, zaczynając od jedzenia. Tylko trzeba przestać ignorować to, co wygląda jak zwykłe zmęczenie albo taki wiek. Bo bardzo często to po prostu ciało woła o pomoc. Większość osób, które używają kurkumy jako naturalnego przeciwzapalnego, nie zdaje sobie sprawy, że często robi to po prostu nieskutecznie. Aktywny składnik, czyli kurkumina, w swojej naturalnej formie słabo się wchłania. Bez połączenia z piperyną, czarnym pieprzem albo z tłuszczem potrafi przejść przez organizm praktycznie bokiem, bez większego pożytku. To mocno obcina jej potencjał terapeutyczny. Nawet suplementy z fabryki nie zawsze dowożą to, co obiecują na etykietach. Badania pokazują, że żeby uzyskać realne efekty, trzeba by przyjmować dawki znacznie większe niż te, które zwykle trafiają do kuchni. A i tak wchłanianie zależy od takich rzeczy jak stan jelit i sposób przyjmowania. Wielkie oczekiwania zderzają się więc z dość ograniczoną dostawą efektu. Jest też temat, o którym mało się mówi, przy nadmiarze albo u osób z wrażliwym żołądkiem kurkuma może dawać problemy trawienne. Nudności, refluks czy podrażnienia zdarzają się częściej, niż wielu myśli, zwłaszcza u seniorów. Człowiek chce naprawić jedno, a nieświadomie dokłada drugie i potem nie wie, skąd to się wzięło. To tylko podkreśla, jak ważne są strategie bardziej praktyczne i naprawdę skuteczne. Błąd nie polega na tym, że ktoś sięga po kurkumę, tylko na tym, że wkłada w nią całą nadzieję na odkręcenie stanu zapalnego. Sama, słabo wchłaniana i źle dawkowana, daje niewiele i frustruje tych, którzy liczą na realne rezultaty. Dlatego warto spojrzeć na alternatywy o wyższej biodostępności i potwierdzonej reakcji organizmu.
Są produkty, które ciało rozpoznaje i wykorzystuje dużo sprawniej. Spośród wszystkich badanych składników odżywczych niewiele ma tak mocny wpływ na przewlekły stan zapalny jak kwasy omega trzy znajdzie się w tłustych rybach, takich jak łosoś, sardynki, anchois czy makrela, i działają prosto w źródło problemu. W przeciwieństwie do kurkumy, omega trzy są łatwo wchłaniane i szybko rozprowadzane po komórkach całego ciała. One nie tylko blokują zapalenie, one pomagają je wygasić. E P A i D H A, dwa najważniejsze typy omega trzy, wbudowują się w błony komórkowe i regulują produkcję substancji zapalnych. Podczas gdy wiele składników jedynie łagodzi objawy, omega trzy wysyłają organizmowi sygnał, że aktywny stan zapalny ma się zakończyć. Dodatkowo mogą obniżać markery takie jak C R P, I L sześć i T N F alfa, powiązane ze starzeniem komórek. A efekty widać w codzienności: mniej bólu, więcej energii i jaśniejsza głowa. Poza działaniem przeciwzapalnym omega trzy dają też pakiet korzyści dla serca, mózgu i stawów. Poprawiają płynność krwi, chronią neurony i zmniejszają sztywność stawów. To szczególnie ważne po sześćdziesiątym roku życia, kiedy organizm wolniej reaguje na bodźce i trudniej mu wracać do równowagi. Z omega trzy ciało dostaje dokładnie to wsparcie, którego potrzebuje, żeby działać sprawniej i z większą witalnością. Jeśli ktoś próbował już wszystkiego, a objawy stanu zapalnego wciąż się trzymają, skuteczność tego rozwiązania może naprawdę zaskoczyć. Przy regularnym włączaniu do diety organizm potrafi odpowiedzieć w ciągu kilku tygodni większą energią i mniejszym dyskomfortem. I co najlepsze, nie wymaga żadnych skomplikowanych mieszanek ani trudnych kombinacji, tylko konsekwencji. Sekret tkwi w tym, by dać ciału to, co rozpoznaje, wchłania i zamienia w równowagę. Włączenie omega trzy do diety nie wymaga rewolucji ani skomplikowanych przepisów. Wystarczą dwie trzy porcje tygodniowo tłustych ryb, takich jak łosoś, sardynki czy makrela. To opcje dostępne, proste w przygotowaniu i bardzo odżywcze. A jeśli wybierasz je świadomie, potrafią spokojnie zastąpić suplementy bez utraty skuteczności. Dla osób, które rzadko jedzą ryby albo trzymają się diet ograniczających, suplement z oleju rybiego może być sensowną alternatywą. Najlepiej sięgać po wersje oczyszczane i przebadane pod kątem metali ciężkich. Bezpieczna dawka dla większości dorosłych zwykle mieści się w przedziale dziesięć sto dwadzieścia miligramów E P A i D H A dziennie. Większe ilości tylko pod kontrolą specjalisty. Roślinne źródła, takie jak siemię lniane i chia, też dostarczają omega trzy, ale w formie A L A, którą organizm słabo przekształca w E P A i D H A. Są zdrowe, jasne, ale nie dają takiego samego działania przeciwzapalnego jak ryby. Dlatego świetnie sprawdzają się jako dodatek, lecz nie zastępują w pełni źródeł morskich. Właściwy wybór naprawdę zmienia odpowiedź organizmu. Najważniejsza jest regularność. Przy stałym spożyciu organizm zaczyna wbudowywać te kwasy tłuszczowe w strukturę komórek. To wzmacnia cały system i uspokaja procesy zapalne. Nie chodzi o efekt na jutro, tylko o głębokie wzmocnienie budowane małymi, codziennymi decyzjami.
W czasach szybkich obietnic i suplementów na topie najskuteczniejsza droga wciąż bywa najprostsza. Organizm najlepiej odpowiada wtedy, gdy dostaje składniki z naturalnych, regularnych i dobrze przyswajalnych źródeł. Przewlekły stan zapalny nie wymaga skomplikowanych rozwiązań, wymaga mądrych wyborów, dzień po dniu. Małe zmiany w jedzeniu potrafią z czasem przynieść naprawdę duże efekty. Zamiana wiary w cudowne formuły na produkty, które naprawdę dowożą to, co obiecują, to mocny krok. Omega trzy to nie moda, to sprawdzona nauka i realny wpływ na zdrowie, zwłaszcza gdy ciało z wiekiem potrzebuje więcej wsparcia. Kiedy skupiasz się na tym, co działa, omijasz frustrację i zyskujesz lepsze samopoczucie. Sekret nie polega na tym, żeby mieć więcej, tylko żeby wybierać mądrzej. Nie musisz wywracać całego życia do góry nogami, wystarczy przesunąć uwagę na to, co organizm faktycznie wykorzystuje. Różnicę robi wchłanianie, realny efekt i to, co czujesz na co dzień. Mniejsza sztywność stawów, jaśniejsza głowa, bardziej regenerujący sen i energia bez gwałtownych spadków. To są sygnały, że ciało wreszcie wychodzi z trybu zapalnego. Jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej zobaczyć, co działa w praktyce, skorzystaj z filmów, które pojawiają się teraz na ekranie. Ucz się dalej, wzmacniaj i wybieraj świadomie. Droga do życia z mniejszym bólem i większą witalnością może zacząć się od jednego prostego posiłku. A Twoje ciało na pewno Ci za to podziękuje.